Wkłady kominkowe na drewno Zibi ECO to nowa odsłona wkładów Zibi od Kratki, które były z nami od przynajmniej dziesięciu lat. Teraz wracają po kominkowym tuningu, zyskując nowoczesny look z szybą ozdobną oraz udoskonalone parametry czystości i efektywności spalania. Seria Zibi ma trzy modele wkładów. Lewy z szybą boczną po lewej stronie, który widzicie teraz na filmie. Jest także opcja prawa oraz wkład Zibi ECO z szybą prostą. Do wyboru jest ciemna komora spalania oraz tańsza opcja z jasną komorą spalania. Za dopłatą jest także opcja domykania drzwi. Wkład nie posiada popielnika, co sprzyja wygodzie użytkowania oraz oszczędności na drewnie. Popularnym rozwiązaniem jest opcja blendy, czyli ramki wykończeniowej wokół drzwi wkładu. Jest to niedroga i estetyczna opcja na wykończenie obudowy i zasłonięcie wymaganej wolnej przestrzeni pomiędzy wkładem a obudową. Model Zibi zawsze cieszył się wyjątkową popularnością, sprzedaliśmy ich dziesiątki sztuk i bardzo cieszymy się, że wrócił znów do oferty. To bardzo dobre, sprawdzone wkłady w naprawdę dobrej cenie. Wkład objęty jest pięcioletnią gwarancją na korpus. Jeśli interesuje Cię taki wkład, skontaktuj się z nami. Wysyłamy na palecie na terenie całej Polski. Serdecznie pozdrawiamy i zapraszamy do obserwacji naszego profilu.